Pewnie wielu z Was po obejrzeniu jakiegoś filmu poświęconego kung fu chciałoby walczyć w podobny sposób. Choć Jackie Chan czy Bruce Lee to prawdziwi mistrzowie tego stylu walki, to chyba nic nie przebije wojowników z Shaolin. W dzisiejszym odcinku zdradzimy Wam kilka sekretów ich supermocy. Zapraszam do oglądania. Mnisi z zakonu Shaolin niezbyt chętnie dzielą się tajemnicami, które stoją za ich niezwykłymi umiejętnościami. Warto jednak wiedzieć, że nie jest to jakaś magia czy iluzja. Wszystko, co potrafią, zawdzięczają latom wyczerpującego szkolenia zarówno ciała, jak i umysłu. Jak pewnie wiecie, główną bronią mnichów z Shaolin są ich ręce, które poddawane są surowemu treningowi. Aby rozwinąć tak niesamowitą wytrzymałość, adepci uderzają w taflę lodowej wody do momentu, aż nie będą już czuć rąk. Następnie przechodzą do głównego ćwiczenia, które polega na wyprowadzaniu ciosów wypełnionemu żelazem worku. Jest to jedna z najpopularniejszych sztuk Shaolin, tak zwana technika żelaznej dłoni. Po długim i męczącym treningu ich dłonie stają się tak twarde jak żelazo, a łamanie cegieł gołymi rękami jest dziecinnie proste. Osoba, która opanowała tę technikę, może z łatwością wbić rękami gwóźdź w drewnianą deskę, a następnie wyciągnąć go dwoma palcami. Oprócz samych rąk, już od najmłodszych lat uczniowie Shaolin trenują również swoje palce, uderzając nimi w drzewo. Widzicie te wgniecenia w korze drzewa? To nie sprawka dzięcioła. Otwory te zostały wydrążone przez palce mnichów podczas ich częstych i wyczerpujących ćwiczeń. Po takim wieloletnim treningu zakończenia nerwowe w opuszkach obumierają, a palce stają się twarde jak młotek. Jednak nie tylko ręce mnichów posiadają zdolność przebijania się przez najtwardsze materiały. Członkowie zakonu zamieniają w stal całe swoje ciało. Wszystko to dzięki technice żelaznej koszuli. Podczas treningu mnisi uderzają się nawzajem z taką siłą, że praktycznie przebijają się przez mięśnie, hartując je i wzmacniając. Po opanowaniu tej techniki mnich jest praktycznie niewrażliwy na jakiekolwiek ciosy. Jest to też dowód na to, że nie trzeba być napakowanym kulturystą, aby być silnym i wytrzymałym. Ten mężczyzna nie ma wielkich mięśni, a gdy drewniany kij uderza w jego stalowy brzuch, łamie się jak zapałka. Jedną z technik ćwiczenia żelaznej koszuli jest leżenie na włóczniach. Sprawia to, że ciało mnicha staje się odporne na przeszywające rany, ale także wzmacnia jego wytrzymałość i zdolność do utrzymywania równowagi.
Oprócz ciała i rąk mnisi trenują również głowę, ale w tym przypadku nie chodzi o to, że dużo się uczą. Ćwiczenia zaczynają od uderzania głową o ścianę. Aby osiągnąć mistrzostwo, robią to codziennie przez wiele lat. Z czasem mogą z łatwością niszczyć przedmioty własnymi głowami. Spójrzcie też na to. Nie martwcie się, to nie jest to, o czym myślicie. Tak mnisi trenują swoją szyję. Jest to jedno z najwrażliwszych miejsc na ciele w zasadzie każdego ssaka, więc chcą się pozbyć tego słabego punktu. Poprzez uderzenia twardymi przedmiotami w gardła ich szyja staje się tak twarda, że w zasadzie mnisi nie czują w tym miejscu bólu i mogą wytrzymać każdy cios. Nawet najostrzejsze przedmioty pchane z największą siłą nie mogą przebić się przez ich żelazną szyję. Jednak podstawą wszystkich wyżej wymienionych umiejętności jest elastyczność. Mnisi trenują swoją gibkość już od najmłodszych lat. Odpowiednie rozciąganie oraz trenowanie każdego, nawet najmniejszego mięśnia w ich ciele sprawia, że po latach mogą wykonywać niezwykłe akrobacje, co przydaje się podczas uników i zadawania ciosów. Równie istotnym elementem treningów Shaolin jest praca nad równowagą. Spójrzcie tylko, jak ci młodzi adepci z łatwością balansują na jednej nodze na pniu wbitym w ziemię. Ćwicząc równowagę muszą również wykonywać ćwiczenia, w którym w niewygodnych pozycjach stoją nieruchomo z naczyniami pełnymi wody umieszczonymi na głowach i ramionach. Przez wiele godzin muszą stać w taki sposób, aby żadne z naczyń nie spadło i się nie zbiło. Gdy technika z filiżankami i talerzami zostanie opanowana, naczynia zostają podmienione na ciężkie kamienie. Dzięki dobrze rozwiniętej równowadze mnisi mogą spędzać długie godziny w określonej pozycji i mają w zasadzie nieograniczoną wytrzymałość i cierpliwość. Balans jest szczególnie ważny, gdy korzysta się ze stylu walecznej małpy, w której używa się kija. Aby zostać w nim mistrzem, trzeba być zręcznym, zwinnym i nieustannie atakować wroga, nie dając mu szansy na kontratak. Jeśli jednak myślicie, że nie macie szans, aby kiedykolwiek zbliżyć się do ich poziomu, jeżeli chodzi o umiejętności kung fu, to spójrzcie na te panie w bikini. Choć wyglądają normalnie, to są uczennicami mistrzów Shaolin. Na co dzień pracują jako instruktorki i przewodniczki w chińskiej atrakcji raftingowej. Nie przeszkadza im to jednak podążać zasadami tego zakonu wojowników. Ale co by się stało, gdyby mnisi z Shaolin walczyli przeciwko wojownikom z innych stylów sztuk walki? Yi Long jest jednym z tych wojowników, którzy wykorzystują swoje techniki na ringu.
Rekord reprezentanta Shaolin to sześćdziesiąt jeden zwycięstw, z czego połowa skończyła się nokautem. Ten mężczyzna ma zaledwie sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i waży niecałe siedemdziesiąt dwa kilogramy. Jednak pomimo niewielkiej postury, wszystkie jego walki są spektakularne. Zmierzył się on z koreańskim fighterem Choi Hong-manem, który ma dwieście dziewiętnaście centymetrów wzrostu i waży sto pięćdziesiąt kilogramów. Można by pomyśleć, że mnich nie miał szans, ale po dziewięciu minutach walki Yi Long wykonał niesamowity kopniak i znokautował olbrzyma. W kolejnej walce mnich z Shaolin wszedł na ring wraz z legendarnym zawodnikiem Muay Thai, Buakawem Porpramukiem. Buakaw w pewnych kręgach był nazwany najtwardszym zawodnikiem M M A na świecie. Jednak gdy walczył z Yi Longiem, był zupełnie bezbronny. Następny na liście był nowozelandzki zawodnik M M A Brad Riddell. Walka odbyła się na ringu w Chinach i niezbyt dobrze skończyła się dla Brada. Zobaczcie tylko, jak Yi Long blokuje uderzenia własną twarzą. Jak widać, całe szkolenie głowy nie poszło na marne. Kolejna walka jest dość specyficzna, ponieważ Yi Long wszedł na ring z wysoką gorączką. Jednak to nie powstrzymało go przed pokonaniem jednego z najlepszych kickbokserów na świecie, Adriena Grotte. Powalił przeciwnika już w pierwszej rundzie. Niestety zostanie wojownikiem zakonu Shaolin nie jest łatwe. Myślicie, że dalibyście radę? Najpierw trzeba zostać zaakceptowanym w klasztorze jako nowicjusz. Następnie codziennie trzeba budzić się o piątej rano, bez względu na pogodę i brać udział w dwugodzinnej medytacji grupowej. Następnie będziecie musieli nauczyć się aż siedemdziesięciu dwóch technik Shaolin, w tym wspomnianej wcześniej żelaznej dłoni. Treningi są codziennie i trwają wiele godzin. Nowicjusze muszą nie tylko nauczyć się dyscypliny, ale też muszą poruszać się w doskonałej synchronizacji. W dodatku adepci będą musieli przejść pewne specjalne zadania, które skutecznie zniechęcą chyba większość z Was do wybrania tej drogi życia. Poza gardłem mężczyźni mają jeszcze jeden wrażliwy punkt, dlatego mnisi wynaleźli technikę żelaznej kuli, dzięki której stali się odporni w tym miejscu. Jak widzicie, po ukończeniu takiego treningu można robić naprawdę niestworzone rzeczy. Potrzeba jednak prawdopodobnie wiele bólu, aby osiągnąć taki poziom wytrzymałości. Wielogodzinna medytacja również nie należy do prostych rzeczy. Zobaczcie tylko, jak ten mnich medytuje, siedząc w gorącym oleju. Aż trudno uwierzyć, że nie jest on obdarzony jakimiś supermocami. Co jeszcze trzeba będzie tam robić? Ten wojownik rzuca igłą z taką siłą, że przechodzi ona przez szkło i przebija umieszczony za nią balon. Oprócz tego po opanowaniu poprzez ciężki trening techniki diamentowego palca możecie nauczyć się stać na trzech, dwóch lub nawet na jednym palcu.
Jednak, co ciekawe, tylko dziesięć osób na świecie jest do tego zdolnych. A co powiecie na to, aby nauczyć się biegać po ścianach? Ta technika to nie tylko wymysł twórców Matrixa. Niektórzy z łatwością wbiegają po pionowych ścianach do góry. Dlatego też mnisi uwielbiają trenować na stromych klifach, po których schodzą, zbiegając na czworaka. Ta technika znana jest jako pełzający wąż. Jak widzicie, droga do bycia mistrzem Shaolin jest niezwykle trudna. Wymaga całkowitego poświęcenia się, wielu lat pracy, morderczej dyscypliny i treningu. Oczywiście fajnie jest posiadać taki zestaw umiejętności jak najlepsi mistrzowie zakonu. Mało kto jednak jest gotów na coś takiego. Na tym kończymy ten odcinek. Co sądzicie o tych niezwykle tajemniczych wojownikach? Czy widzielibyście siebie w takim zakonie? Dajcie znać w komentarzach. To wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!